Szkot wsiada z dużym workiem do autobusu. Podchodzi do niego konduktor i mówi.
Będzie pan musiał zapłacić również za bagaż?
Szkot rozwiązuje worek i mówi.
Wychodź, synku. Tak czy owak trzeba zapłacić.
Przyszedł Szkot w odwiedziny do kumpla. Po skromnym poczęstunku, jako deser podaje na malutkim talerzyku odrobinę miodu.
Widzę, że kupiłeś sobie pszczołę.
Młody Szkot wraca z randki.
Jak się udało spotkanie?
Pyta tata Szkot.
Nieźle, wydałem tylko cztery funty.
Uuu, dużo, za dużo.
Ale ona więcej nie miała.
Mały Szkot mówi do tatusia.
Tato, kup mi na urodziny łyżwy.
Przecież latem nie jeździ się na łyżwach.
To kup mi w zimie.
Ale w zimie nie masz urodzin.
Szkot wsiada do taksówki i pyta.
Ile zapłacę za przejazd na dworzec?
Dwa funty.
A za walizkę?
Walizkę zawiozę za darmo.
To proszę zawieźć ją na dworzec, a ja pójdę piechotą.
Jedzie Szkot autem, zatrzymał się, otwiera drzwi i bach! Jakiś samochód uderza w te drzwi i je wyrywa. Przyjeżdża policja i karetka, wysiada doktor, a Szkot...
O mój Boże, mój samochód!
Doktor na to.
Co pan się martwi samochodem? Pan nie ma ręki.
Szkot na to.
O Boże, mój Rolex!
Na oceanie zatonął statek. Ocalało tylko małżeństwo Szkotów, którym udało się chwycić deski.
Już nic gorszego nie mogło nas spotkać. Straciliśmy cały bagaż.
Narzeka żona.
Mogło być gorzej.
Mówi mąż.
Bo miałem zamiar kupić bilety powrotne.
W kawiarni dwaj Szkoci przyglądają się pięknym kobietom.
Podejdziemy?
Pyta pierwszy.
Nie, jeszcze nie teraz.
Dlaczego?
Najpierw niech zapłacą rachunek.
Dlaczego Szkoci noszą spódniczki?
Żeby nie płoszyć owiec odgłosem otwieranego zamka błyskawicznego.
Szkot w trakcie naprawiania dachu spada z czwartego piętra. Lecąc, mija okno swojego mieszkania i widzi żonę przygotowującą obiad. Krzyczy do niej.
Dla mnie nie obieraj ziemniaków! Zjem w szpitalu!
Szkot wysłał żonę na wakacje na Karaiby. Po tygodniu otrzymuje depeszę z hotelu.
Pańska żona się utopiła, stop. Jej zwłoki oklejone krewetkami wyłowiła straż przybrzeżna, stop. Co robić? Stop.
Szkot idzie na pocztę i nadaje telegram.
Krewetki sprzedać stop! Pieniądze przelać na moje konto stop. Przynętę zarzucić ponownie stop.
Kumpel podchodzi do Szkota, który się zawsze jąkał i zauważa, że mówi on płynnie.
Jak to zrobiłeś?
Pyta.
Zmuszony byłem zamówić rozmowę telefoniczną z Londynem, a wiesz, ile to kosztuje?
Dwóch Szkotów spotyka się w Edynburgu.
Czy możesz pożyczyć mi funta?
Och, niestety, nie mam przy sobie pieniędzy.
A w domu?
Dziękuję, wszyscy zdrowi.
Mały Szkot prosi skąpego tatę.
Tato, kup mi bilet na karuzelę.
Cicho bądź. Nie wystarczy ci, że ziemia się kręci?
Szkot i Żyd poszli do restauracji. Po obfitym posiłku przychodzi kelner z rachunkiem. Ku zdumieniu wszystkich Szkot mówi do Żyda.
Pozwól, że ja zapłacę.
I faktycznie zapłacił. Następnego dnia w gazetach pojawił się nagłówek.
Słynny żydowski brzuchomówca znaleziony martwy. Kto wynalazł drut miedziany?
Szkoci, gdy wyrywali sobie jednego pensa.
Czemu Szkoci nie kupują lodówek?
Bo żaden Szkot nie wierzy, że jak zamknie jej drzwi, to to światełko w środku zgaśnie.
Para Szkotów w noc poślubną leży sobie pod kołdrą. Młoda pani zalotnie zagaduje.
Kochanie, jestem bez majtek.
Ty nawet w takiej chwili musisz o wydatkach.
Szkot czyta książkę. Od czasu do czasu gasi światło, potem znów je zapala.
Co ty robisz?
Pyta go żona.
Przecież przewracać kartki można i po ciemku. Jak rozpędza się manifestacje uliczne w Edynburgu?
Wychodzi policja z puszkami na składki.
Drogi chłopcze,
Mówi Szkot do syna w jego osiemnaste urodziny.
od dziś będziesz z nami dzielił rodzinne radości i smutki.
Jestem na to przygotowany, ojcze.
A więc na początek, synu, zapłacisz ostatnią ratę za swój wózek dziecięcy. Dlaczego Szkoci chodzą wielkimi krokami?
Oszczędzają buty.
Szkot zginął w wypadku samochodowym. Znajomy ma o tym delikatnie zawiadomić żonę ofiary. Pyta więc ją.
Pani mąż pojechał wczoraj do Aberdeen?
Tak.
Założył nowy garnitur?
Tak, zgadza się.
Hm, to szkoda garnituru.
W autobusie Anglik pyta Szkota.
Co pan wiezie w tej torbie?
Papier toaletowy.
Ale czemu tak śmierdzi?
Bo wiozę go do pralni.
Siedzi Szkot i płacze. Przechodzi obok jego sąsiad i pyta się
Czemu płaczesz?
A bo mi się ząb w grzebieniu złamał.
I to taki wielki powód do płaczu?
To już był ostatni.
do Szkota.
Powinien pan kupić ten samochód. Spala tylko łyżeczkę benzyny.
Stołową czy od herbaty?
Mówi stary Szkot do synka.
Skocz no, Ken, do sąsiada i pożycz od niego siekierkę.
Malec poleciał. Za kilka minut przylatuje i krzyczy.
Sąsiad nie chce pożyczyć.
A to kawał świni. Leć, synuś, do szopy i przynieś naszą.
Jak zaczyna się każda książka kucharska w Szkocji?
Na przykład tak. Pożycz jedno jajko i kilo mąki.
Szkot mówi do dziesięcioletniego synka.
Gdy będziesz grzeczny, to pójdziemy do cukierni, żebyś sobie popatrzył na lody.
Młody Macintosh wybrał się w podróż do Francji. Po powrocie ojciec wypytuje go o wrażenia.
A, wspaniale.
Opowiada młody Szkot. Piękny kraj, tylko ludzie jacyś dziwni. Wyobraź sobie, że pewnego razu o drugiej w nocy do mojego hotelowego pokoju wpada facet w piżamie. Coś wrzeszczy, wymachuje rękami, tupie. Złapał wazon stojący na stole, rzucił nim o podłogę, wreszcie wybiegł, trzaskając drzwiami.
A ty co na to?
Pyta zdziwiony ojciec.
Nic, ojcze, dalej sobie grałem na kobzie.
W Irlandii przewodnik w górach objaśnia.
Te wydrążenia w skale powstały dzięki Szkotowi, który zgubił pensa i powiedział o tym znajomym.
Małe szkockie miasto. Późny wieczór. Mężczyzna zatrzymuje taksi i poleca wykonanie kursu pod wskazany adres. Kiedy taksówkarz zatrzymuje się pod piękną willą, pasażer, obmacując wszystkie kieszenie, dochodzi do wniosku, że pieniądze zostawił w domu i nie ma czym zapłacić. Wysiada z taksówki, podchodzi do kierowcy i pyta.
Nie ma pan przypadkiem latarki, bo mi pięćdziesiąt funtów wpadło między siedzenia.
W tym momencie słyszy zwiększające się obroty silnika i pisk opon taksi. Szkot ożenił się z wdową i po ślubie jedzie pociągiem.
Gdzie pan jedzie?
Pyta go inny podróżny.
Podróż poślubną.
Sam? A gdzie żona?
Ona już była.
Ile będzie kosztował przejazd pana samolocikiem do Edynburga?
Pyta szkockie małżeństwo.
Mogę was przewieźć za darmo, jeśli podczas lotu nie powiecie ani słowa.
Już po wylądowaniu pilot, który w czasie lotu wykonywał różne karkołomne akrobacje, gratuluje Szkotowi.
No, muszę przyznać, że jeszcze żadnemu z moich pasażerów nie udało się zachować milczenia w czasie lotu.
A wie pan,
Przyznaje dumnie Szkot.
że w pewnym momencie chciałem krzyknąć,
W jakim?
kiedy moja żona wypadła z samolotu.
Polak spotyka się ze Szkotem w Paryżu. Rozmawiają i nagle Szkot mówi:
A ty wiesz, że ja tu już od czterech dni jadam najlepsze potrawy w najdroższych restauracjach i nic nie płacę?
Jak to?
Wykrzyknął Polak.
Mam na to super sposób.
Mówi Szkot.
Wchodzę do ekskluzywnej restauracji. Zamawiam przystawki, najdroższą z możliwych zup, potem drugie danie, oczywiście najlepsze wino, a na koniec deser i kawę. Zjadam to wszystko, a potem powoli piję kawę. Piję ją tak wolno, aż wszyscy kelnerzy już pójdą do domu, oprócz głównego kelnera. Gdy ten podchodzi i prosi o zapłatę rachunku, to ja mu mówię, że już zapłaciłem innemu kelnerowi. Główny kelner wtedy przeprasza, a ja idę do domu.
Polakowi bardzo spodobał się ten sposób i uprosił Szkota, żeby ten wybrał się z nim dziś wieczorem na kolację. No więc panowie spotkali się wieczorkiem w umówionej restauracji i kolejno zamawiali najlepsze potrawy. Kiedy rachunek urósł do kwoty dwóch tysięcy franków, oboje zamówili kawę. Oczywiście pili ją tak wolno, aż w lokalu został tylko główny kelner. I kiedy skończyli pić kawę, ten upomniał się o zapłatę rachunku.
Ale my już zapłaciliśmy innemu kelnerowi.
Zaczął tłumaczyć się Szkot.
Właśnie, właśnie!
Wtórował mu Polak.
I do tej pory jeszcze nie dostaliśmy reszty.
Czy zauważyłaś, że od czasu jak zaczęliśmy Johnowi płacić pensa za każdy dobry stopień, przynosi ze szkoły same piątki?
Zapytał Szkot małżonki.
Coś mi się zdaje, że on się dzieli z nauczycielem.
Odpowiedziała żona. Szkot do żony leżącej na łożu śmierci.
Kochanie, idę po lekarza. Gdybyś jednak wyczuła, że zbliża się twój koniec, to nie zapomnij zgasić światła.